Cześć Łukasz.
O, cześć Aniu, cześć. Cześć.
Cześć, dobrze Cię widzieć.
Fajnie, że się udało spotkać.
Chodź, zapraszam.
Proszę bardzo. Cześć, jesteśmy dzisiaj u Ani Twardowskiej z firmy NEDAP Security. Porozmawiamy o przygotowaniach do listopadowego wydarzenia, jakim jest Safe Place. Chcielibyśmy krótko, abyś nam opowiedziała o tym, co będziecie prezentować na wydarzeniu.
Z pewnością system kontroli dostępu E O S z bardzo rozbudowanymi funkcjonalnościami w zakresie cyber security. Także na to bezpieczeństwo położymy największy nacisk na prezentację wszystkich nowych funkcjonalności w tym zakresie. Czyli na przykład tryb transparentny, przenoszenie kluczy szyfrujących z czytnika na kontroler, czyli na tą bezpieczną stronę, możliwość wgrywania certyfikatów wydawanych przez instytucje dla poszczególnych organizacji, aby mogły też wgrywać te unikatowe certyfikaty na urządzenia kontroli dostępu i jeszcze lepiej, jeszcze bardziej podnosić system zabezpieczeń w organizacji. Także przede wszystkim bezpieczeństwo, ale także rozwiązania innowacyjne w zakresie mobilnego dostępu. Pokażemy możliwość użycia wirtualnej karty w Apple Wallet, która tutaj jest z pewnością połączenie takiej wygody i bezpieczeństwa. Jak badania pokazują, jeżeli pracownik zgubi kartę, bardzo często dość późno o tym informuje, nie jest skory na przykład do tego, żeby wrócić się do domu czy, czy, czy do biura z powrotem po pozostawioną kartę. Na, Po telefon zawsze wrócisz, dokładnie.
Po telefon zawsze wrócisz. <laughs>
No jest, jednak jest to urządzenie, bez którego wszyscy no teraz nie możemy na co dzień funkcjonować.
To prawda.
I to też daje taką możliwość dodatkowego, dodatkowej autoryzacji, ponieważ możemy sobie to tak skonfigurować, że prezentujemy telefon czy zegarek i automatycznie wchodzimy do danego pomieszczenia, ale jeżeli już na przykład mamy dostęp do serwerowni, możemy skonfigurować czytnik w taki sposób, że prezentując telefon, musimy jeszcze dodatkowo się zautoryzować, czyli na przykład no, musi być tutaj zastosowany jakiś system biometrii, rozpoznawanie twarzy w telefonie. Jest to na pewno bezpieczne i co ciekawe, po wyładowaniu telefonów do pięciu godzin karta w Apple Wallecie będzie funkcjonować.
Wow, to tego nie wiedziałem, to jest ciekawe.
Także tak, jest to bardzo ciekawe rozwiązanie.
To mnie bardzo cieszy, ponieważ systemy kontroli dostępu są dość istotne i bardzo istotne z punktu widzenia systemów bezpieczeństwa, które są brane często pod uwagę w aspekcie całego jakby bezpieczeństwa takiego ogólnego, jeśli chodzi o security, ale też systemy bezpieczeństwa pożarowego. Oczywiście w, Sam proces integracji i systemy kontroli dostępu, one są być może gdzieś tam zbieżne, ale potem decyduje niuans albo elementy takie, które są istotne z punktu widzenia inwestora. I teraz pytanie, czy takie elementy kluczowe w przypadku, czy się spotykacie z takimi obszarami, które decydują albo co jest istotne z punktu widzenia inwestora, jeśli chodzi o integrację. My jesteśmy integratorem, dla nas jest ważne, żeby zaprezentować takie funkcjonalności, które potem będą wykorzystywane albo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa. I teraz są takie elementy, które uważacie za istotne albo często się przewijają w waszych koncepcjach projektowych?
Zdecydowanie. Do takich, myślę, do takiej grupy jakby funkcjonalności można zaliczyć możliwość z jednego punktu dla operatora odblokowania, zablokowywania poszczególnych przejść, monitorowania stanów drzwi, a także wpisanie jakby w kontroli, kontroli dostępu w realizację scenariusza pożarowego na obiekcie.
Widzimy się na Safe Place dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego listopada. Do zobaczenia.